Siemano widzowie, w tym odcinku pokażę wam, jak wykonać w dość prosty sposób sobie questa, w którym musimy zranić przeciwnika w ciągu czterdziestu pięciu sekund od kucnięcia w wysokiej trawie. Także polecę wam tą lokację do zrobienia tego. Tutaj macie na mapie dokładnie, jak to wygląda. Oczywiście nowe osoby zapraszam do subskrybowania tego kanału oraz wbijacie na Discorda, link macie w opisie. Oczywiście jeżeli nie widzieliście wczorajszego filmu, to zachęcam do obejrzenia. Naprawdę przydatny i treściwy film moim zdaniem. Także jak tu wylądujemy, to szukamy broni. Ok, jakąś tam broń mamy. I teraz tak, z tej lokacji idziemy sobie, no tutaj mamy wysoką trawę, jak widzicie. Musimy w niej kucnąć. I teraz mamy czterdzieści pięć sekund, żeby zadać komuś obrażenia, także lecimy szybko na Daily Bugle. Ok, ktoś tu chyba trolką i jedzie. Proszę, proszę, żeby ktoś tu był. Także let's go. I co, i co? Dostał. Także wyzwanie powinniśmy mieć zaliczone. Tak jest. Także ja już dziękuję za oglądanie. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.